Cześć, siemanko wszystkim, ja nazywam się Olo i witajcie w kolejnym materiale na tym właśnie kanale. Jak tytuł brzmi, jak zarobić pierwszy milion w grze Escape from Tarkov. No i właśnie chciałbym wam pokazać, jak taki właśnie pierwszy milion można zarobić po każdym wipe'ie. No i przelecimy się, przelecimy się w standardowych miejscach, gdzie ja przeważnie dropię. Jest to oczywiście mapa Inter tak zwany. No i będziemy dropić elektronikę. Moim zdaniem najlepsza elektronika do dropienia znajduje się właśnie na mapie Interchange. No i oczywiście jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu, gdzie warto się udać, warto się udać na zaplecze, tu są komputerki do przelutowania, a znajduje się te pomieszczenie na idei, tak naprawdę jak macie ideę, to jest tutaj te pomieszczenie, tu są takie magiczne pomarańczowe drzwi, trzeba tam wejść, no i od tych drzwi biegniemy prosto do kolejnego sklepu. Tych sklepów jest sześć w sumie, no i jedno wam pokazałem, to nie jest taki sklep, to jest bardziej taki, nie wiem, magazynek, magazyn, można powiedzieć, biuro tak zwane. To nie jest sklep, ale sklepów jest pięć, no i plus ten magazynek, czyli sześć tak naprawdę. To są ścinki oczywiście z gry, bo jak zawsze nagrywam, no to są ścinki z gry. E, także lecimy teraz tutaj do góry, siema Gieniek. E, lecimy do góry, tędy. No i tutaj po lewej stronie zaraz mamy pierwszy sklep, na którym respią się telefony na tych tutaj stoliczkach. Także zobaczymy, czy teraz nam się poszczęści, coś uda nam się wydropić. No, nie mamy tutaj niestety szczęścia, ale tutaj respią się oczywiście telefony na tych stoliczkach. I z tego sklepu biegniemy prosto przed siebie. Nie musimy przebiec tak naprawdę calutki sklepik. I prosto, prosto, aż tam do samego końca, gdzie widzicie tak naprawdę czerwone, e, czerwone ledy. Do samego końca musimy przebiegnąć. Tutaj trzeba uważać oczywiście, bo jest to środek mapy, tu są boty. Ja oczywiście jestem na offline, bo to jest taki zarobkowy rajdzik dla pokazania, jak się w ogóle biega, gdzie najlepiej biegać na interku. Także ja na razie tutaj nie spotkam nikogo, także ja mogę po prostu biec przed siebie, ale wy, jako nowi gracze, e, jako gracze po wipe'ie, no to oczywiście uważajcie tam na środek, bo tam są oczywiście boty. No i jest najlepszy sklep przed nami, Techland, gdzie musimy, no musimy po prostu zajrzeć, ponieważ tutaj sama elektronika dropi, no po prostu jest tego pełno tutaj, ale oczywiście, no niestety, o, Tetris, czyli mamy sto tysięcy, bo jeden Tetris to jest tak naprawdę jeden bitcoin na wymianie u mechanika bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, tutaj nie mamy nic niestety, tutaj nie mamy nic niestety, tutaj nie mamy nic niestety. No, coś nie dropi, coś nie dropi. Halo, halo, ja tu nagrywam materiał na YouTube, a tutaj nic nie dropi. Halo, dobra, mamy jakieś kordy.
No dobra, no wydropiliśmy jednego Tetrisa, więc niezbyt dużo, ale biegnijmy dalej. Jeszcze mamy trzy sklepy przed sobą. Kolejny sklep jest zaraz za tymi schodami, tutaj w lewo. I to jest też bardzo fajny sklepik. Tu jest niestety trochę ciemno i trzeba się trochę porozglądać, żeby nie przeoczyć, o właśnie G P X-a na przykład. Jest to koszt pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy, także polecam sobie tutaj też przychodzić. O, mamy tutaj gaz analyzer trzydzieści czterdzieści tysięcy, do misji jest potrzebny. No i oczywiście lampka biała dziesięć tysięcy. No i tutaj mamy G-Monta tak zwanego, o, zaś zdropiło trzydzieści kolejnych tysięcy. Niestety, no gra niestety właśnie takie maścinki. To nie jest wina od nagrywania oczywiście, to jest wina po prostu gry. No ale nic wam się nie dzieje z komputerkiem, to po prostu na nagraniu tak będzie wyglądać. Dobra, kolejny sklep mamy tutaj. Zaraz jak wychodzimy stamtąd, tutaj biegniemy i tutaj w prawo mm, biegniemy i mamy kolejny sklep, gdzie znajdujemy też elektronikę, która jest oczywiście droga, droga. Tu mamy, o, jakieś kabelki. No i niestety nic ciekawego nie znalazłem tym razem. No ale dobra, biegniemy dalej. Wybiegamy oczywiście z Rasmussena, no i biegniemy teraz tędy. Tu mijamy generika tak zwanego, albo generika. O, może bardziej po angielsku powiem generika. Tu mamy Kibę. To jest oczywiście jeden z lepszych sklepów, tylko trzeba mieć oczywiście do niego klucz. No i tam widzimy, że tam jakaś broń chyba jest. Dwie bronie, widzicie? Tu jedna broń i tam jest druga broń. Tutaj powinna się trzecia broń respić. O, i właśnie jest zmodyfikowana, widzicie tam? No i tutaj na tych manekinach dropią mm, hełmy, oczywiście kamizelki kuloodporne, ale chyba nie tym razem. No i pełno tutaj jest dodatków do broni. Także warto sobie mieć ten klucz jakoś załatwić oczywiście. No i dobra, kolejnym sklepem, który musimy zobaczyć, jest to German. Tak zwany German. No i tutaj dropią też różne przedziwne cudności elektroniczne. No niestety, ale nie tym razem. No szkoda, jak nagrywam, że nic tutaj ciekawego nie pokażę. Ale mamy jakiegoś drilla, coś tam ciekawego udało nam się oczywiście znaleźć. No i to jest cały run zarobkowy tak naprawdę. Minęło sześć minut. No gdybym nie opowiadał o tej kibie, gdybym może szybciej zaczął biec, no to oczywiście z jakieś cztery minutki by to mi zajęło. No i oczywiście co udało nam się wydropić. Z tego wszystkiego to najbardziej Tetris jest wartościowy. Najwięcej pieniędzy można z niego sobie wyciągnąć, bo to jest jeden bitcoin. Oczywiście G P X tak zwany, e, też oczywiście jest drogi. Czekajcie, ja bym musiał sobie tutaj jakoś uporządkować. Mm, to damy tu, to damy tu, to Tetris Meister. No, także mamy Tetrisa, mamy G P X-a tak zwanego. Gas Analyzer też jest drogi, bo to jest trzydzieści czterdzieści tysięcy i tym bardziej jest potrzebny do misji. Mamy oczywiście dwa. No i do tego lampę bym zabrał i oczywiście kartę Jakąś tam kartę, nie? Z mikroprocesorami, no. Także jak widzicie, pełno ele- elektroniki można tutaj znaleźć na tej mapie i to są moje rajdy zarobkowe. Jeżeli chcieliście się dowiedzieć, jak zarabiać pieniądze podczas wipe'u, to jest właśnie sposób, mój chyba najlepszy sposób w grze, czyli po prostu dropienie elektroniki na interku. Także jak macie gamma kontener, bierzcie plecak, bierzcie jakąś broń zawsze do obrony, no i lećcie na interka, no i dropcie te wszystkie elektroniki. Dzięki, że byliście, mam nadzieję, że materiał Wam się przydał, jak zrobić pierwszy milion, łapeczki w górę, suby na kanał mile widziane, budujemy razem ten kanał, no i oczywiście zapraszam do kolejnych materiałów, oczywiście do kolejnych live'ów, codziennych live'ów, także na razie, do zobaczenia, cześć!